Nasmarujemy jaja Bengajem, ale będzie z nami pan doktor, który osobiście proktolog, chyba urolog, który przyjdzie i nas nasmaruje, także będzie wszystko
Witam, nazywam się doktor Łukasz Tuszyński. Zajmuję się... Zajmuję się proktologią od...
urologią.
Od urologią, od wszystko.
A proktologia to co to jest?
Produkt jest od dupy.
No to dzisiaj będzie i dup, i przód, wszystko będzie.
Skąd wiesz? O, ja tak.
Zapraszam. No i może.
Co nie może?
Weź tą kurwa syrę kurwa straszną.
Królik. Ja ten cień rzucam kurwa w teatrze. Mi tu jaja opie... Za, za, za wysoko to zrobiłeś. Ciągaj gdzieś. Postawa bojowa.
Kurwa, kobra.
No, ja bym cię skręcił teraz, papa.
Ja to widzę.
Łapy. Nie rób.
Dzinold, proszę cię, proszę cię.
Nie rób, no nie rób, nie teraz, nie teraz.
Ej, ale z przypostą nogą.
Nie teraz. Weź, obróć go do mnie.
Ej, dobra, to nie jest śmieszne.
Nie teraz, obróć go do mnie.
Pięknie.
Zobacz to, patrz.
Wycieraczki są włączone.
Ale patrz tu, pa, hopie. Kurwa. Jest, kurwa, car washing. Ale nie puca, kurwa jebana.
To jest elastyczne w chuj.
Pra nowy, nowy komplet Prady? Że co to jest?
Dalej, proszę cię, Patryk, bo to się zmarnuje.
Jak dojdą, kurwa, nogi, to jest już dramat. To ci od razu mówię, sklapa.
Morale.
Miles Morales.
My morale.
Nie rób!
Nie rób.
Tata! Idziemy na bal, kurwa, przebierańców.
Tata jest kola.
Albo bolą jaja?
Aż mi ślina leci z ryja. Czekaj, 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 ej, czekaj.
Jakie to uczucie?
Kurwa, no straszne, jakbyś tak papryczkę wsadził w pizdę. Błagam, mogę już? Proszę was.
No możemy zmywać.
To nic nie działa.
Tygrys! Thank you very much! Mamy to.
Tak cię wywozimy z domu, żeby cię nikt nie rozpoznał.
Dbamy o twój wizerunek.
Chyba nie ma chuj. Wieź mnie do żabki teraz, kurwa. <laughs> Dawaj do żabki. Łapy, łapy.
Dobra, jedziemy, bo nie ma czasu.
Chyba jesteś rozjebany, ściągaj to.
Jedziemy.
Ty chyba jesteś jebnięty, że ja tak pojadę do Poznani.
No jedziemy. O H P przede wszystkim, bezpieczeństwo. I ma chuj. Minionek, kurwa.
Jaki pisklak.
Boli w...
Piecze w chuj.
Jeszcze chyba.
Chuj w
Dawaj.
Nie pogucza.
Mu daj.
No daj to podmasować.
I rozsmaruj mu po
Słon trąbalski, kurwa, ty.
Dobra, dobra, ja sobie nasmaruję.
Nie, on...
A potem sobie dotkniesz co?
Nie gucza, nie gucza, tylko nie gucza! Kurwa! Nie gucza! Ej, boli w to?
Nie.
Nic mi się stanie?
Za, zaczniecie, za, zaczniecie...
To wkłada na chuja, bez sensu.
Masuj, masuj, masuj.
Masuj.
Zwierza.
Ale czekaj, bo to zaraz zobaczysz.
Nie no, masuj, śmiało.
Jaja mi wciąga. Nie.
Ej, serio, jedno ci mu jajo
Masuj, masuj.
Nie, proszę!
jedno pa.
Nie, ej, wciągnęło mi się jajo. Proszę, proszę. Ja je wyciągam.
Nie no, zostaw.
O!
A ja on, gdzie ty masz tą całą maść?
Tu schowa... Jaja trzymasz.
No bo on nie ma w ogóle
A on
Masuj, masuj.
ja...
nie ma na jajach w ogóle.
On nie masz na jajach w ogóle.
No mam tu! Przecież pieczesz szmata! Gucz.
Ja ci nie dotykałem.
Daj sobie w rozkład.
O!
To puść to, puść to.
Nie, bo mi się schowa, ja się boję, że schowa się jajo, jest koniec, kaplica.
Puść to, puść to, puść to, nie. Gdzie? Co ma, co jest? Co jest kuta czy jajo?
Nie, nie wiem, co to jest.
Ha! Pali, pali! Ha!
Rzeźnik trzy minuty trzymał, nie?
A! To szpital chyba. Chyba mi się jądro obróciło.
Nie masz normalnie.
Fikołka zrobiło.
Chodź mi rękę mi tylko daj umyć.
No.
Zostaw to!
No nie dotykaj!
Morda! Szpital, jaja się chowają. Proszę cię, polej, bo one są małe. Mi się schowaj szpital, proszę cię. O, proszę cię, polej mi.
A czemu ty mi prosisz?
Proszę, polej, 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 proszę cię, polej,
Czemu mnie prosisz?
Nie zapłaciłem za wodę, nie skończyłem.
proszę cię, proszę cię. Proszę cię, kurwa, polej, proszę cię. Błagam cię na śmierć i życie, kurwa.
Proszę cię,
Proszę cię, bo mi się jaja chowają do środka, kurwo.
No to podnieś tą koszulkę.
Wal normalnie. Aaaa! Jest takich! Chyba se wlem do anusa. Mogłeś mi to wlać do dupy?
Ale zagotowały ci takie jaja, serio?
Bolą w razem.
O, krócej miał od ciebie.
Ale dobra, ale to w piecze, kur...
No to jest rozgrzewające, no.
Coś masz nie tak z jajami.
Zamknij mordę.
A jedno, jedno chyba ci się zdeminalizowało.
Zobacz, zobacz.
Nie mam.
Żebyś nie miał syndromu.
Nie mam.
Takie coś kiedyś miał syndrom wędrownego jądra, że na przykład w brzuchu możesz mieć jądro.
Do brzucha mi
Jest
Tak, się,
się.
takie coś.
cofa się, cofa się.
I muszę ci...
Poczytaj sobie syndrom wędrownego jądra.
Jest takie coś. I to będziesz, tu cię, tu cię będzie boleć.
Zostaw. Ej, chyba się dostało do odbytu. Mogło? A jak mam teraz to wytrzeć? Żeby dupy nie dotknąć.
No jak? To dawaj ci, bo tak jak on, dawaj.
No wymyśl.
No, wypnij dupę, ja ci
O, wypinaj się, wypinaj
Nie, bo to
wypryskam to wodą.
się.
się dostanie, maś.
No wypłuczę ci
Nie, we, nie.
Nie, wytnij dupę, to będzie w tamtą stronę szedł
właśnie. No.
No, dawaj, dawaj.
strumień, w dół ci będzie schodził.
Dawaj, dawaj.
Wypłuczę ci, dalej wypinaj dupę.
Czyś kur... ty jeba...
Do mordy mi psika.
No muszę ci to wypłukać.
Dobra, jest git, jest git.
Dżędziara.
Znowu ubrana, taki mam look, ja to dzień ziara.